Na początek garść ogólnych informacji. Zdjęcie do dowodu powinno być aktualne. Zrób je nie wcześniej niż sześć miesięcy przed złożeniem wniosku. Powinno przedstawiać całą głowę od jej czubka oraz górną część barków. Twoja twarz powinna zajmować siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent zdjęcia, czyli mniej więcej powinno to wyglądać tak. A teraz kilka najpopularniejszych błędów popełnianych przy ustawianiu się do zdjęcia. Za duży uśmiech. Za bardzo przekrzywiona głowa. Za bardzo obrócona głowa. Kadr za daleko, kadr za blisko. Broda za wysoko. Nie patrz też z byka. Niedopuszczalny jest również efekt czerwonych oczu. Teraz dobrze. Skoro podstawy mamy za sobą, jeszcze tylko kilka szczegółów. Wady wzroku. Światło nie może odbijać się w Twoich okularach. Jeżeli nosisz okulary korekcyjne, możesz je mieć na zdjęciu, pod warunkiem, że Twoje oczy są widoczne, a w szkłach nie odbija się światło. Zarost. Możesz mieć na zdjęciu brodę lub wąsy, jeśli nie utrudniają rozpoznania Cię. Aby uniknąć ewentualnych problemów, zrób zdjęcie bez zarostu. Na fotografii nie możesz być w maseczce ochronnej. Nakrycie głowy. Jeżeli nosisz nakrycie głowy, bo wymaga tego Twoja religia, możesz je mieć na zdjęciu. Pamiętaj tylko, aby cały owal twarzy i linia uszu były odsłonięte. Biżuteria. Podobnie jak poprzednio. Możesz ją mieć na sobie, pod warunkiem, że nie zasłania ona owalu twarzy i nie zaburza jednolitego tła zdjęcia. Aby uniknąć ewentualnych problemów, pstryknij fotę bez biżuterii. Tło i oświetlenie zdjęcia powinno być bez elementów ozdobnych, bez dodatkowych obiektów i bez cienia. Zdjęcie nie powinno być za bardzo prześwietlone czy nie ostre. Tło zdjęcia powinno być białe, jednolicie oświetlone, pozbawione cieni. Najlepiej zrób zdjęcie stojąc przodem do okna. I jeszcze na koniec format zdjęcia. Fotografia powinna być kolorowa, w formie elektronicznej, o minimalnej rozdzielczości czterysta dziewięćdziesiąt dwa na sześćset trzydzieści trzy piksele i zachowywać proporcje zdjęcia o wymiarach trzydzieści pięć na czterdzieści pięć milimetrów. Maksymalny rozmiar pliku to dwa i pół megabajta. Uwaga, po raz ostatni przypominam, jak prawidłowo ustawić się do zdjęcia. Idealnie, mamy to. Składanie wniosku o dowód osobisty przez internet? Pstryk i gotowe. E-Polak potrafi. Więcej informacji na gov kropka p l.